Pani Amando, czyli wszystko wiadomo, mogę panią zostawić z klientami? Aha. Zawsze nabijamy na kasę i drukujemy paragon. Aha. Po każdym kliencie dokładnie dezynfekujemy łóżko. Aha. Dobrze, to trzymam kciuki za pierwszy dzień pracy i będę po 20. Mega. Ciałko. I jak? Nowa praca? No megaśnie, zażarło i mi się podobie. <laughs> A klienci zadowoleni? Mamy full zapisów na cały miesiąc. 30 dni to miesiąc, nie? Co? No pani jest magikiem, przyjęłam złotą kurę. Ale zamiast mnie? W sensie, że świetny wybór pracownika. A jak z utargiem? Co? No pieniążki poproszę. Ale za co? No wydawała pani paragony. A no, pewka wszystkim. Bo już się wystraszyłam, że pani ludzi nie kasowała. <laughs> No to gdzie są pieniążki? Ale to ja miałam od nich brać pieniądze. Ja myślałam, że ktoś inny się tym zajmuje. Pani mi w CV wpisała 4 lata doświadczenia w handlu. No 4 lata grałam w Eurobiznes i mama mi mówiła, że do handlu to ja jestem. A później kupowałam na Vintecie. Dużo kupowałam. Przepadł utarg z całego dnia. Jak to mówi moja mama, jutro też jest dzień. Zwalniam panią. A mogę sobie jeszcze wejść na 20 minut na stojące? Poznałam faceta. Przyszedł na 25 minut. Opalony był. Latino chyba z Hiszpanii. Może odda mi utarg. Może, może, ale jak to moja mama mówi, może to być krowa na ugorze.